No i siemaneczko, jestem K R T, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy pięćdziesiąt pytań, to czy to i co, bez przedłużania. Lecimy z odcineczkiem.
Kot czy pies?
Kot czy pies? Pies.
Rower czy piłka nożna?
Yy, piłka nożna.
Batman czy Spiderman?
Batman czy Spider-Man? Niko, żaden z tych seriali nie oglądałem, ale Spider-Man chyba.
Messi czy Ronaldo?
O, teraz to jest ciekawe pytanie, bo Messi teraz gra w Paris Saint-Germain, Ronaldo wróci do Manchesteru United, do Czerwonych Diabłów, to myślę, że Cristiano Ronaldo dużo lepiej. Jestem za Ronaldo.
Hogwart czy Narnia?
Chorwat?
Hogwart.
Narnia.
Yy, komputer czy sport?
Komputer czy sport? O, no, bym powiedział. A jaki sport jest?
Byle jaki, dowolny.
Okej, to jednak sport, wolę grać, jeździć na rowerze, grać w piłkę oczywiście, albo w siatkę. Tak, w kom-, no, komputera używam rzadko, powiem, na przykład na wakacje rzadko, ale na rzadko, wolę sport jednak.
Nuggetsy z kurczaka lub hot dogi?
Nuggetsy, skur-, nuggetsy czy hot dogi?
No tak.
To wolę nuggetsy.
Piłka nożna czy siatkówka?
Piłka nożna, zdecydowanie.
Walka na śnieżki lub sanki.
Walka na śnieżki, oczywiście. W zimie najlepsza.
Nintendo Switch lub PlayStation pięć.
To zdecydowanie PlayStation pięć.
Mm, laptop czy komputer?
Laptop czy komputer? Zdecydowanie komputer stacjonarny, bo to, to, to laptop nie ma podjazdu komputera, tak? Dużo więcej rzeczy można, dużo lepszych, yy, no lepsze rzeczy może zawsze komputer ulepsza, tak? Stacjonarny, a laptop nie ma za dużo yy, popisu, tak? Nie można dużo, za dużo rzeczy zmienić, tak? W, w laptopie.
Instagram lub Facebook.
Instagram czy Facebook? Używam teraz więcej chyba Facebooka. Facebook.
Yy, Orlik taki z murawą, jak my nagrywamy, czy boisko? Takie z trawą zwykłą.
Orlik, Orlik to nagrywamy lepiej. Ze sztuczną murawą.
Mydło w kostce lub żel pod prysznic.
Żel pod prysznic. Kto używa mydło w kostce?
O, zwykłe chodzenie do szkoły czy wakacje? Chodzenie do szkoły czy wakacje?
Wakacje zdecydowanie.
Nowy telefon lub nowy laptop.
Zdecydowanie nowy telefon.
Yy, biologia czy geografia?
Geografia.
Iść do pracy na siódmą i wrócić o piętnastej, czy iść do pracy na dziewiątą i wrócić o siedemnastej.
Iść do pracy na siódmą.
Nagrywanie czy oglądanie? Oczywiście na YouTubie.
Wolę nagrywać.
Praca w biurze lub praca w domu.
Wolę pracę w domu.
E, udana kariera lub szczęśliwe życie rodzinne.
Szczęśliwe życie rodzinne.
FIFA czy normalna gra w piłkę?
Zdecydowanie normalna gra w piłkę.
Deszcz czy słońce?
Zdecydowanie słońce, dużo więcej rzeczy jest przy słońcu, tak? W deszczu to nic nie można zrobić.
Zima czy lato?
Zdecydowanie lato.
Spaghetti czy pizza?
Nic z tych dwóch dań nie jem, ale no nic tu nie wybiorę, ale no pizza chyba. Nie, pizza ani, ani spaghetti.
Yy, single player czy multiplayer? Oczywiście w grach.
Oczywiście multi, no multi się dużo lepiej gra zawsze z kolegami, tak, z ekipą.
Spanie czy granie w gry na komputerze?
Ale zależy o której spanie.
Yy, tak, dajmy na to dwudziesta trzecia.
No to graj na komputerze gdzieś tak.
Być ścigany przez Godzillę lub King Kong.
Dobra, to Godzi, Godzilla, nie wiem co to jest, ale nie wiem czy dobrze wybrałem, czy źle, ale no.
Godziny.
Dobra, Audi czy B M W?
Audi czy B M W? Mercedes.
Ale to czy to?
Mercedes?
Tak, jednak tak.
Oliwa, to, to się pomieszało.
Nie, bo nie, Audi nie jestem za nikim. Ale jednak wolę B M ki.
Nauczanie zdalne takie przed komputerem czy stacjonarne w szkole?
Zdalne.
Piwo lub wino.
Nic takiego nie piłem żadnego z tych, to nie odpowiem niestety na to pytanie.
E, kupuj rzeczy tylko online lub kupuj tylko w sklepach.
Oczywiście kupowanie rzeczy tylko online. Teraz jak mamy covid, to najlepiej online kupować.
Yy, samochód czy motocykl?
Samochód zdecydowanie.
Yy, woda czysta czy taka słodka, kolorowa?
Woda słodka. I co, dziękuję oczywiście za pytania przygotowali. Kto mi przygotował pytania?
Michał.
Michał i Bartuś. Pamiętajcie, żeby zostawić <laughs> pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję na kanale, to przycisk do subskrypcji, patrzcie, to takie lata hu, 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 hu. I co? Trzymajcie się, odcinki co niedzielę o dziesiątej. Wiem, że montażysta mnie za to zabija. Trzymajcie się, do następnych odcinków. Piona. Cześć.